Tegoroczna edycja Ursynaliów jest najlepszą edycją tego festiwalu. To, co założyliśmy sobie na początku, zostało przez nas osiągnięte, 100% sukcesu. Wszystkie bandy zagraniczne przyjechały, zrobiliśmy mega koncert Limp Bizkit, Slayera, Billy Talentu, Nightwish i wielu, wielu innych gwiazd, które wystąpiły na scenie głównej i na open stage. Było super. Genialnie się z tego wywiązaliśmy. Negocjacje nie były łatwe z partnerami, z gwiazdami, ale ostatecznie wyszło super. Jesteśmy zadowoleni, gwiazdy są zadowolone, jest super. To dzięki zaangażowaniu studentów mamy ponad 500 studentów pomagających przy tej imprezie. I im wielka chwała za to, że znaleźli swój czas.
Patrz, gdzie jesteśmy! Ursynalia! Tak jest! Jeden z pięknych organizatorów! Wspaniali ludzie, uśmiechnięci! To była wspaniała impreza! Wspaniałe gwiazdy tu się, proszę, przygotują do wspaniałego koncertu! Tu, proszę, następny! Aż mu kieł wypadł, proszę!
Nie, nie, spokojnie. Z czym? Okay, knock knock again. URSYNALIA. Okay, you know what? Okay, that's fine. Yeah.
Ursynalia.
Yeah.
Ursynalia.
<laughs> Will you manage?
Okay, <laughs> sorry about that.
<laughs> Just try. Yeah.
Hey everybody, this is Joe from Gojira. Check out Ursynalia Festival.
To jest wojna! No i jesteśmy tutaj. Wchodzimy na scenę. Chodź, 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 chodź. Szara eminencja tej imprezy. I zobacz tam. Tam, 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 patrz, jest. Pięknie kurz trzeszczy w zębach, czyli jest dobra zabawa, jest młyn i jest ścianka śmierci. Tak, pozdrawiamy, o popatrz, pozdrawiamy ich, tak. O, ślimaczka pokazują. O, ślimaczek jest. <laughs> Są czujni. Tu trwają przygotowania. Przygotowania tutaj, czarna magia się odbywa, się przygotowuje. Tam są następne przygotowania, spójrz tam głębiej. A teraz tak na poważnie, jesteśmy na Ursynaliach 2012, trzeci dzień. Pierwszego dnia Slayer, drugiego dnia Nightwish, wiele innych, przed chwilą Gojira, za chwilę Mastodon. No i ja też będę tam grał dzisiaj. Jest fajnie, zobacz, jaki jest piękny piach tam. <laughs> Zobacz, zobacz, zobacz.
Chodź, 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 chodź.
Wspólnie stworzyliśmy ten festiwal, największy festiwal studencki w Polsce, największe juwenalia z najlepszymi gwiazdami, z profesjonalnym line-upem, z profesjonalną obsługą.
Siemanko, dzień dobry, nazywamy się Chemia, jesteśmy z Polski.
Polskie.
Gramy na całym świecie rock'n'rolla, a tutaj znaleźliśmy się na Ursynaliach przepięknych, wspaniałych i takich cudownych, dlatego że wzięliśmy udział w konkursie organizowanym przez Eska Rock z naszym utworem pod tytułem Sweet i udało nam się dostać dzisiaj, żeby zagrać sobie tutaj na scenie te zacne pół godzinki, które były naprawdę znakomite. Nie patrz tak na mnie, ty człowieku, ja cię tam widzę.
Technika i ekipa techniczna całej imprezy, jak i nagłośnienie jest po prostu rewelacyjne.
Super, super.
Sound jest taki, że łeb urywa.
Tak, naprawdę. Co by tam gadać? Myślę, że nasze słowa niosące dobrą nadzieję, taką i dobre słowo, nowinę również, zakrzewią w młodzieży nowy taki ogień, płomień miłości i radości wzajemnej. Drodzy studenci Rzeczpospolitej, zapraszamy Was serdecznie na wszystkie Ursynalia od dziś do przodu. Dziś jest 2012. To od dziś.
Powiem wam, że to jest niesamowite, że zespół, który nie ma żadnej agencji zajmującej się naszymi koncertami, nie mamy też menadżera, a mimo to gramy tak duże imprezy i tak no, spektakularne imprezy, jak właśnie dzisiaj Ursynalia ze Slayerem, z Limp Bizkit i z wieloma polskimi też świetnymi kapelami, między innymi Noko, byłem na koncercie, pod wrażeniem jestem. A wszystko zasługa jest naszych forumowiczów, naszych przyjaciół, ludzi, którzy są na naszym Facebooku. Można powiedzieć, że lud jest naszym menadżerem i to jest budujące dla nas, no bo jakby też czujemy się częścią tego całego wydarzenia, nie tylko zespół, to jest Luxtorpeda, 5 muzyków, którzy grają, ale słuchacze, forum i to wszystko. Właśnie słyszymy, Lipali się rozgrzewa. No to ja myślę, że nie tylko Ursynalia, ale wszystkie inne koncerty, które nam załatwiają forumowicze i ludzie, przyjaciele nasi w całej Polsce, to jest dla nas ogromne, no taki dowód uznania, to są najlepsze recenzje tego, co robimy. Pracujemy ciężko, żeby płyty miały sens, a oni się odwdzięczają organizacją koncertów. Studenci mnie zaskakują, dlatego że w moich czasach, kiedy byłem dużo młodszy, no to studenci organizowali imprezy, gdzie się zapraszało polskie kapele, była Ira. Rzadko się zdarzało, że ktoś był z takiej naprawdę wysokiej półki, Maanam, czy tam Perfect, czy TSA, czy wiesz, takie zespoły. A teraz się okazuje, że studenci robią imprezę, na której gra najlepsza kapela amerykańska, thrash metalowa Slayer. No, trochę się to pozmieniało w Polsce i cieszę się, bo to znaczy, że nie mamy kompleksu jakiegoś mniejszego czy gorszego kraju, tylko Jesteśmy krajem na poziomie, który może zaprosić każdego, nie?
Ursynalia to nie tylko święto studentów, święto muzyczne, ale to wiele innych atrakcji. Wesołe miasteczko, bungee, silent party, kino plenerowe, strefa z grami komputerowymi, strefa chilloutu, dużo różnych przedsięwzięć towarzyszących, które tworzą tą otoczkę festiwalu. Festiwalu, który nadal jest studenckim festiwalem.
Jest bardzo fajnie.
Bardzo dobrze. Bardzo nam się tutaj podoba. Ursynalia, chciałem ja zauważyć ze swojej strony, wyrosły na jeden z najlepszych festiwali muzycznych w tym kraju w tym roku, jeżeli chodzi o taką muzykę.
Scena w tym roku jest znacznie większa niż w ubiegłym roku. Jeśli chodzi o dźwięk i światło, jest tego tak sporo, że nie powiem Wam, ile ma to mocy, ponieważ my to już przeliczamy na tony. To jest potężna ilość sprzętu, potężna ilość prądu. Stoją dwa agregaty z tyłu, cały czas pracują, dostarczają prąd, żeby nagłośnić, żeby nakręcić całą tą produkcję. Wszyscy tutaj jak mróweczki pracujemy, dajemy radę i to jest super.
Ursynalia 2012 przebiegły widowiskowo. Przygotowałem dla Was wybuchy, których bałem się piekielnie i między innymi przeprowadziłem test w lasach pobliskich. Bałem się jak cholera, ale okazało się, że nie było czego. Ursynalia są największym festiwalem studenckim w Europie. Dlatego uważam, że warto przyjechać i zobaczyć, co się dzieje w ogóle na tej scenie. Jest naprawdę super. W tym roku Slayer, Gojira, Nightwish, Mastodon i wiele innych wspaniałych wykonawców pokazało, że tu w Warszawie może być naprawdę mrok i diabeł. Przybywajcie na Ursynalia 2013.
Na organizację takiego festiwalu możemy sobie pozwolić dzięki naszym partnerom, partnerom wspierających, sponsorom, czyli tu marka Lech, Heja, Frugo, Black, Mazowsze, Miasto Stołeczne Warszawa, oczywiście nasze SGGW. No i dużym wkładem są bilety, ale bilety na studenckim poziomie. Bilety zaczynaliśmy sprzedawać po 29 zł dla studenta SGGW za 3 dni imprezy. Imprezy z wspaniałym line-upem, którego by się nie powstydził żaden inny festiwal w Polsce. Już teraz zapraszam wszystkich na 30. edycję Ursynaliów, która odbędzie się w 2013 roku. Sprowadzimy specjalnie dla Was światowe gwiazdy, zapewnimy Wam masę atrakcji i postaramy się, żeby ta edycja, kolejna edycja była lepsza od tej minionej, żebyście się super z nami bawili, więc śledźcie nasze dokonania na Facebooku i naszej stronie ursynalia.pl.